Znasz trochę influencerów, zarówno w świecie esportowym, jak i nieesportowym. Czy uważasz, że każdy na początku ma ten pomysł, że chciałby dążyć do jak największych zasięgów, mieć jak najwięcej lajków, a potem finalnie stoi przed lustrem i myśli sobie, kurde, ja już mam dość bycia tą nieanonimową osobą?
Bardzo ciekawy wywiad czytałem z twórcą marki Reserved, który konsekwentnie nie ujawnia swojego wizerunku, to znaczy gdzieś nie występuje publicznie, mówiąc, że to jest jedna z niewielu rzeczy, która mu została, która pozwala mu żyć jak normalny człowiek. Więc wydaje mi się, że ludzie generalnie nie mają świadomości tego, że to jest trochę droga w jedną stronę, że możesz stać się popularny, co wcale nie jest tak trudne, ale później ciężko tą anonimowość odzyskać. Natomiast wydaje mi się, że mamy teraz bardzo ciekawy trend na rynku. Ceni się mikroinfluencerów, nanoinfluencerów. Okazuje się, że możesz mówić o tym, co lubisz, o tym, co kochasz, mieć wpływ na rzeczywistość, ale nie być też szalenie popularnym, więc jestem zdania, że łatwiej być aktywnym w sferze publicznej niż kiedyś. Można znaleźć sobie niszę, trochę tak jak ja to teraz zrobiłem.